W ostatnim czasie po internecie krąży tweet Michała Wosia, w którym główny zainteresowany wręcz chwali się, że zostawił Żurkowi tylko dwanaście groszy. Żeby nadać sprawie kontekstu. Ponad rok temu prokurator krajowy przedstawił Michałowi Wosiowi zarzut przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków polegających na przekazaniu dwudziestu pięciu milionów złotych ze środków Funduszu Sprawiedliwości na zakup oprogramowania Pegasus. Waldemar Żurek twierdzi, że Michał Woś nie stawiał się na dozór i nie odbierał korespondencji, dlatego prokurator zastosował poręczenie i zabezpieczenie na majątku na łączną kwotę dwudziestu pięciu milionów złotych. Przechodząc do mięsa, dlaczego w mojej ocenie tweet Michała Wosia jest, delikatnie mówiąc, nieprzemyślany? Po pierwsze, ukrywanie majątku stanowi przestępstwo, o czym stanowi artykuł trzysetny Kodeksu Karnego. Być może postępowanie Michała Wosia zostanie uznane za wypełniające znamiona tego czynu. Po drugie, takie publiczne, lekceważące podejście do toczącego się wobec niego postępowania może mieć wpływ na podejście prokuratury czy sądu do sprawy. Może to być nawet argument przemawiający za zastosowaniem tymczasowego aresztowania, może to również wpłynąć na orzeczenie surowszej kary, jeśli oczywiście sprawa zakończy się skazaniem. Po trzecie, taki tweet może również służyć jako dowód w zupełnie innych postępowaniach. Przykładowo, gdyby ktoś chciał pozwać Michała Wosia cywilnie o jakieś pieniądze, to powołanie się na ten tweet może być mocnym argumentem do uwzględnienia wniosku o zabezpieczenie roszczenia. Wniosek jest prosty. Jeśli już robisz coś wątpliwego prawnie, nie chwal się tym. Nie bierz przykładu z osób zaangażowanych w politykę. To inna rzeczywistość, która najprawdopodobniej Ciebie nie dotyczy. Obserwuj więcej takich materiałów.